Siemanko, witajcie. Na filmie widzicie samolot Antonow An sto dwadzieścia cztery Rusłan. W dzisiejszym filmie skupimy się na konstrukcji tego samolotu. Rusłan to konstrukcja półskorupowa w układzie górnopłatu wykonana z duraluminium. Kabina dla sześcioosobowej załogi hermetyzowana. W nowszych wersjach na przykład An sto dwadzieścia cztery sto kabina jest czteroosobowa. Za nią znajduje się kabina socjalna przeznaczona do wypoczynku i snu załogi zmiennej. W dalszej części górnego pokładu przewidziano również hermetyzowaną kabinę dla ekipy obsługi ładowni. Duża, częściowo hermetyzowana ładownia ma kubaturę tysiąc sto sześćdziesiąt metrów sześciennych. Wrota ładowni znajdują się w hydraulicznie unoszonej sekcji dziobowej oraz w części ogonowej kadłuba. Komora ładunkowa wyposażona jest w dwie suwnice łącznej nośności dwadzieścia tysięcy kilogramów, podwozie dwudziestoczterokołowe chowane do kadłuba w układzie trójpodporowym. Dzięki niezwykle silnej konstrukcji podwozia samolot może lądować na lotniskach o słabej infrastrukturze i na nieprzygotowanych bądź nieutwardzonych pasach lub na zmrożonym śniegu. Specyficzna konstrukcja przedniego podwozia z podwójną golenią umożliwia jego częściowe wyciągnięcie na ziemi, pochylenie całego kadłuba do przodu i załadunek na przykład pojazdów mogących wjeżdżać do ładowni wprost z płyty lotniska bez użycia dodatkowych ramp i podnośników. Znajdujące się na wyposażeniu dwa agregaty A P U umożliwiają samodzielne uruchomienie silników maszyny nawet w przypadku braku urządzeń rozruchowych na danym lotnisku. Taka konstrukcja samolotu zapewnia mu znaczną niezależność od wyposażenia docelowych lotnisk, istotnie zwiększając jego uniwersalność i zakres zastosowania. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapki w górę i komentarze i nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować kanału. Dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, pa.